Prezes FEN Jóźwiak!
Słuchajcie, ze względu na różnicę poglądów pomiędzy Maćkiem a Pawłem, jego panel poprowadzę ja. Paweł to jest najstarszy zawodnik na karcie Fame 17. Nieskazitelny rekord. Ostatnia i jedyna wygrana walka z Marcinem Najmanem, którego pokonał w 15 sekund, czyli szybciej niż sam Mariusz Pudzianowski. Trenuje on w CTG Gym pod okiem Igora Kołacina, a także Marcina Naruszczki. Paweł mówi, że nie tarcze, a walka. I to właśnie w walce pokaże swoje prawdziwe umiejętności. Paweł Jóźwiak to również koneser dymów, który często powtarza słowa Freddiego Mercury'ego Show must go on i lubi być on w centrum zainteresowania, co już też zobaczycie dzisiaj po ceremonii ważenia na face to face Paweł Jóźwiak kontra Boxdel.
A teraz czas.